Dzień dobry, jestem Marek. Tutaj jest mój zegarek. Prestiżowy, wyśmienity, znakomity. Jak zresztą wszystko prestiżowe, najwyższej jakości. Woda prosto z lodowca. Napiję się teraz. Wiecie, ile kosztuje? 1,5 tysiąca. I to jest smak. Jeszcze zimna. Z lodowca. Tutaj dostałem jakąś taką paczuszkę, przesyłkę. Ale chyba nawet jej nie będę otwierać. Jak oni mi mogli to zrobić? Gdzieś kupione coś, jakieś dziadostwo w jakimś tanim sklepie. Po prostu do wywałki już. Wszystko, co mam. Taka koszulka. Zwykły pracownik musiałby pracować na taką koszulkę, buty albo spodnie. Kilka miesięcy odkładać. Tenże wszystko, co drogie, to dobre, wszystko, co tanie, to złe. Kiedyś byłem zaproszony do takiego jakiegoś, nie wiem, czy to był bar, czy coś w tym rodzaju, ale jak wszedłem, jak zobaczyłem, to od razu stamtąd wyszedłem, bo się po prostu... Ja kupuję wszystko, naprawdę musi być drogie, porządne i najwyższej, ekskluzywne po prostu, najwyższej jakości. I musi kosztować. Wszystko, co drogie, to dobre. A teraz, zaraz, gdzieś tutaj jest mój kamerzysta, może coś on powie. Halo? Gdzie jest ten kamerzysta? Wolne sobie zrobił, czy co? Ach, no nic. To ja teraz się przebiorę za kamerzystę. A, witam. Tu jest kamerzysta. I co ja mogę powiedzieć? Ech, napiję się tej wody z lodowca i powiem tyle. Ach, nic nie powiem. Lipa, ściema i już. Dziękuję. Pozdrawiam. Parodię Lorda i kamerzysty nakręcił Gracjan Roztocki. Dziękuję, cześć.